Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Katowicach na Kongresie Wyzwań Zdrowotnych, a w studiu Rzeczpospolitej jest pan Piotr Daniluk, który jest dyrektorem Biura Zarządzania Ryzykiem Medycznym w T U W P Z U W. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Będziemy rozmawiać o projekcie Szpital trzysta sześćdziesiąt. To jest projekt T U W P Z U W, którego założenia i rezultaty ostatnio omawialiście na pierwszej Radzie Naukowej T U W P Z U W na, na początku marca. Co tam się dzieje w ramach tego projektu? Dlaczego jest on interesujący z perspektywy rynku ochrony zdrowia?
Oczywiście w tym roku odbyła się pierwsza w tym roku rada, posiedzenie Rady Naukowej T U W P Z U W. Ja przypomnę jeszcze, że Rada Naukowa T U W P Z U W skupia wybitnych specjalistów z zakresu medycyny, z zakresu zarządzania finansami podmiotów leczniczych i też zarówno też zarządzania podmiotami leczniczymi ogólnie. I Rada spotyka się regularnie. W tym roku, tak jak pani dyrektor, pani redaktor powiedziała, było pierwsze posiedzenie i to pierwsze posiedzenie było znakomitym, znakomitym forum do tego, żeby zrobić pierwsze podsumowanie Szpitala trzysta sześćdziesiąt. Szpital trzysta sześćdziesiąt, ja też przypomnę, to jest taki program, który skierowany jest do podmiotów leczniczych, tak żeby stymulować zarządzanie ryzykiem, żeby zwiększać bezpieczeństwo diagnozowanych i leczonych pacjentów, żeby też informować szpitale o możliwości proaktywnej obsługi szkód medycznych i również wszystko to robimy w oparciu o T U W P Z U W, czyli w oparciu o zasadę wzajemności, także wszyscy chcą współpracować, żeby to ryzyko poprawiać. I częścią też tego projektu Szpital trzysta sześćdziesiąt jest takie unikatowe w, na naszym rynku ankietowanie pacjentów. To są ankiety satysfakcji pacjenta po wprowadzonym leczeniu.
No właśnie, są te ankiety. W ilu podmiotach te ankiety prowadzicie? Jaka jest próba i, i co one wykazują? Co sprawdzacie do końca?
No właśnie, Szpital trzysta sześćdziesiąt zawiera właśnie, częścią tego Szpitala trzysta sześćdziesiąt projektu jest, są te ankiety. Te ankiety prowadzimy aktualnie w dziesięciu podmiotach leczniczych. Te podmioty lecznicze są różnego rodzaju, począwszy od dużych szpitali klinicznych, kończy, kończąc też na niewielkich szpitalach powiatowych. My tam robimy to w ten sposób, że różnego rodzaju oddziały są objęte tym, tym projektem, czyli mamy oddziały zabiegowe, oddziały zachowawcze. Ogólnie w tych dziesięciu szpitalach Robimy ten projekt na czterdziestu sześciu oddziałach i do tej pory zebraliśmy już około pięciu tysięcy ankiet od pacjentów. I mówiąc unikalne, mam na myśli to, że te ankiety są całkowicie anonimowe. Pacjent za pomocą specjalnego kodu wygenerowanego, który jest unikalny, może zalogować się na odpowiedniej stronie i wypełnić ankietę. To jest też istotne, że pacjent wypełnia tę ankietę po wyjściu ze szpitala i to, że wychodzi ze szpitala, no, nie jest już w żaden sposób zależny od podmiotu leczniczego i to wydaje się, że bardzo i, i ta anonimowość powoduje zapewne komfortowe warunki.
Zapewniają komfortowe warunki obiektywnej ankiety.
Oczywiście, tak.
I, i jakie są wnioski z tych ankiet?
No właśnie, takim pierwszym zasadniczym wnioskiem jest siedemdziesięciosiedmioprocentowy wskaźnik rekomendacji pacjentów. siedemdziesiąt siedem procent to jest bardzo dużo i w ankiecie jest zadawane pytanie, czy poleciłby pan podmiot leczniczy najbliższej rodzinie i najbliższym znajomym, czyli to jest tak, no, rzeczywiście jest skierowane do najbliższych ludzi dla pacjenta i tutaj muszę powiedzieć, że ten wskaźnik siedemdziesiąt siedem procent jest bardzo wysoki. O, oprócz tego no, mamy oczywiście kilka takich elementów, na które szpitale powinny zwrócić uwagę. Pierwszy element to jest takie informowanie pacjenta o stanie zdrowia i sposobie leczenia. Na to pacjenci zwracają uwagę, że nie zawsze to jest robione w sposób taki przejrzysty i efektywny i zrozumiały dla pacjenta. Drugim elementem jest poszanowanie godności i intymności podczas diagnostyki, podczas zabiegów, które, które są prowadzone w podmiotach leczniczych. No tu jest taki duży element takich, taki no, obszaru praw pacjenta, więc to jest też bardzo, bardzo istotne. Oczywiście, no, można powiedzieć, nieśmiertelna higiena rąk, no bo na to też musimy zawsze zwracać uwagę. No i też, też ważny element, włączanie pacjenta w, w podejmowanie decyzji przy wyborze metod leczenia. To jest też taki element istotny, na który zwracają pacjenci. Ja jeszcze pozwolę sobie tak dodać, że my zawsze zwracaliśmy uwagę na ten wskaźnik zwracalności tych ankiet, czyli ten response rate. I ja muszę powiedzieć, że taka mediana dla response rate tego naszego badania, pamiętajmy o tym, że pacjent wychodzi ze szpitala, więc już jest, w żaden sposób jest, nie jest zależny od podmiotu leczniczego i ten mediana dla tego response rate'u wynosi piętnaście procent, a niektóre szpitale mają bardzo wysoki taki wskaźnik, on sięga trzydziestu ośmiu do czterdziestu procent. Także trzeba powiedzieć, że rzeczywiście ten projekt działa i mamy dość dużo takich wiarygodnych, wiarygodnych danych.
Czyli podsumowując, można powiedzieć, że kluczowe jest to, żeby widzieć w pacjencie człowieka z perspektywy tego, na co pacjenci wychodzący z podmiotu leczniczego zwracają uwagę. A po drugie, nie jest do końca tak, że Polacy tylko krytykują podmioty medyczne, tylko trzy czwarte dostrzega, że ta praca lekarzy została dobrze wykonana.
Jak najbardziej. To też w jakimś sensie potwierdza tę naszą tezę, którą stawialiśmy na poprzednim kongresie dla podmiotów leczniczych, gdzie tam mieliśmy Do, znaczy zorganizowaliśmy takie badanie wspólnie z C B O S-em o, o, o satysfakcji pacjenta w, z leczenia i z, z, z którego wynikało, że hospitalizowani pacjenci mają stosunkowo bardzo duży, duży taki wskaźnik zaufania i, i polecenia szpitalu. Trochę gorzej to się układało wśród pacjentów, którzy nie byli w szpitalu, ale tak jak widzimy, że to jak gdyby potwierdzenie tego, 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 tego ogólnopolskiego badania, które prowadził C B O S, także tak w takiej mikroskali można powiedzieć, no potwierdzamy to. I też chciałem zwrócić na to jeszcze uwagę, bo to jest z jednej strony jest kwestia pacjenta, ale z drugiej strony jest to też kwestia zarządzających podmiotem leczniczym. I na bazie tych ankiet mamy bardzo też ciekawe takie spostrzeżenia z podmiotów leczniczych. Szpitale opracowują programy naprawy, bazując właśnie na tych informacjach, które uzyskują z ankiet. Również wdrażają różnego rodzaju szkolenia, na przykład szkolenia komunikacyjne, jeżeli widzą, że ten element komunikacji zawodzi albo nie jest w pełni, w pełni doskonały. No i wreszcie też mają możliwość monitorowania wskaźników jakości bezpieczeństwa. Mam tu na myśli na przykład w kwestiach, kwestiach na przykład jakichś zdarzeń niepożądanych, gdzie, gdzie tutaj wiele, w wielu przypadkach zdarzenie niepożądane zostało ujawnione poprzez informację pacjenta z anonimowej ankiety.
Wspomniał Pan o tych zdarzeniach niepożądanych. W tym kontekście pomyślałam o, o tej higienie rąk, na którą Pan zwrócił uwagę, bo często zakażenia zapewne z tego się biorą. Zdarzenie niepożądane to jest obszar, który interesuje Was jako ubezpieczyciela i, i to wskazywanie podmiotom, które są zrzeszone w T U W-ie tego, jak mogą tych zdarzeń unikać. Co oprócz ankiet może pomóc na wskazanie tych takich kluczowych elementów, na które trzeba po prostu w szpitalu, zarządzając nim, pracując w nim, uważać?
Absolutnie. Trzeba na to uważać, trzeba zwracać szczególną uwagę na pewne elementy, wdrażać mechanizmy naprawcze i tak jak rozmawiamy, Szpital trzysta sześćdziesiąt i ten projekt tych ankiet i te zdarzenia niepożądane, które są ujawniane na przykład po, po analizie takiej ankiety, tutaj to jest taki, tak jak powiedziałem, to jest w mikroskali. Niewiele szpitali, na całkowitą liczbę szpitali w naszym kraju oczywiście bierze udział w tym projekcie. Natomiast my wychodząc jak gdyby naprzeciw rynkowi i tutaj też zwracając uwagę na wzajemność w ubezpieczeniach, na to, że, że działamy dla, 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 dla szpitali w sposób taki, że wspieramy to zarządzanie ryzykiem, zwiększamy bezpieczeństwo pacjenta, to również w, podczas tego posiedzenia Rady Naukowej dyskutowaliśmy to i zamierzamy zrobić to jeszcze w tym roku. Chcieliśmy z wykorzystaniem i w oparciu o T U W P Z U W, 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 w oparciu o ośrodek akademicki otworzyć takie studia podyplomowe w zakresie zarządzania ryzykiem medycznym i bezpieczeństwem działalności leczniczej. Krótko mówiąc, na tych studia będą skierowane do ludzi, którzy zarządzają ryzykiem, którzy są specjalistami do spraw jakości, do spraw analizowania zdarzeń niepożądanych w podmiotach leczniczych. Chcieliśmy właśnie te wszystkie elementy, o których rozmawiamy tutaj, o których, o które pytała pani redaktor, chcemy to w, w jakiś sposób usystematyzować, przekazać wiedzę, wykorzystując najlepszych ekspertów w tej dziedzinie, tak aby wykształcić w, w, dla, dla szpitali grupę ludzi, którzy będą w stanie efektywnie zarządzać tym ryzykiem z jednej strony, a z drugiej strony też w efektywny sposób prowadzić proces komunikacji z zakładem ubezpieczeń, tak żeby działalność lecznicza była coraz bardziej bezpieczna i żeby pacjent miał jak najmniejsze ryzyko, żeby zdarzenia niepożądane u niego wystąpiły.
Czy nauczanie w tym zakresie studia z tego obszaru to jest jakaś luka rynkowa, którą wy próbujecie zapełnić, czy, czy takie umiejętności można już zdobyć na rynku?
Moim zdaniem nie. To jest rzeczywiście nowatorskie podejście do tego zagadnienia. Oczywiście są różnego rodzaju elementy, które, elementy kształcenia, które oczywiście w, w, świadomi menadżerowie, świadome osoby, które się tym zajmują, uczestniczą w różnego rodzaju szkoleniach. Natomiast w mojej opinii i w opinii T U W P Z U W będzie to pierwsze i takie no, unikalne miejsce, gdzie te wszystkie elementy będą zebrane razem, tak żeby to było, stanowiło jedną wielką całość, tak żeby przez efekty synergii tym ryzykiem jak najbezpieczniej zarządzać.
Dziękuję za naszą rozmowę. Gościem Rzeczpospolitej był pan Piotr Daniluk z T U W P Z U W. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.